Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo miło, że mogę wśród Państwa gościć. Czuję się tak naprawdę wyjątkowo, bo mam wrażenie, że jestem nieliczna, która reprezentuje grupę bibliotekarzy szkolnych. O, jest Pani, bardzo mi miło. Pani też, świetnie.
Staramy się mówić do siebie per ty, po imieniu, koleżanki są ze szkoły.
Dobrze, postaram się i ja.
No.
Mhm. Mam nadzieję, że nie pogniewają się Państwo, jeśli od czasu do czasu będę zerkała w moje notatki, ponieważ materiału mam bardzo dużo i ja o tym mogłabym mówić chyba kilka godzin o moim projekcie. Dlatego chciałabym się skupić i żebym po prostu nie przekroczyła czasu i żeby też nie zanudzić Państwa.
Tu jest nasz czas.
Rozumiem. Dobrze, będę zerkać. Mhm. Chciałabym dzisiaj Państwu opowiedzieć o moich doświadczeniach z projektu Bookraft, który był realizowany w ramach programu eTwinning. Projekt ten był realizowany z partnerami z Grecji i z Cypru. Troszeczkę towarzyszyły, towarzyszyły nam też szkoły, jeszcze dwie, szkoła z Polski, zespół szkół zawodowych z Bogatyni i jeszcze jedno gimnazjum również z Grecji. Najważniejszym partnerem było liceum z Grecji. No i dzieci młodsze, bo ja pracuję w gimnazjum, wiadomo, licealiści z Grecji, jeszcze starsi, natomiast z Cypru była to szkoła podstawowa. Nasz projekt ma swoją stronę, to jest blog. Państwo mogą do tego zerkać, korzystać z tych materiałów. Mam nadzieję, że jeśli to nie będzie wykorzystane konkretnie w jakiejś całości, to może będzie dla Państwa też inspiracją. W naszym projekcie z mojej strony wzięło udział dziewięciu uczniów i byli to uczniowie z bardzo różnych klas, z różnymi umiejętnościami i oni też byli różnymi czytelnikami i użytkownikami biblioteki. Jedni lubili czytać, inni pojawiali się tam sporadycznie i w zasadzie zachęciło ich to, że projekt jest międzynarodowy, a jeszcze inni lubili na przykład kwestie związane z komputerem, z internetem i w tym chcieli się sprawdzić. Jak sam tytuł wskazuje, my połączyliśmy tematy związane, mówię my, bo ja z tego sama nie robiłam tak naprawdę, koordynowałam, tematy związane z książką, ale też craftem, czyli rękodziełem. Powstał w wyniku takiej zabawy językowej zlepek dwóch słów i stąd ten tytuł projektu. W naszym projekcie główne działania, które mamy nadzieję, że inspirowały młodzież do sięgania po książkę, zachęcały, bo to nie było takie typowo tylko czytelnicze, że siedzieliśmy, czytaliśmy książkę i wymienialiśmy się doświadczeniami, co czytamy, co młodzież czyta w innych krajach i tak dalej. Tylko były to takie też artystyczne rzeczy, rękodzielnicze, związane z książką, takie około książkowe, jak ja to nazywałam. A więc było to rękodzieło, dotyczyły te kwestie dziedzictwa kulturowego, teatru, sztuki szeroko pojmowanej, muzyki, tańca, fotografii i nowoczesnej technologii. To jest bardzo ważne, ten ostatni punkt w programach eTwinning. Ja czuję się zobowiązana kilka słów o tym programie powiedzieć i z tego względu, że jest to świetne, nowoczesne narzędzie do pracy nauczycieli bibliotekarzy, ale nie tylko nauczycieli bibliotekarzy. Na czym ten program polega? To jest podprogram Europejskiego Programu Comenius, w którym bliźniacze, tak zwane bliźniacze, bo twin to bliźniak i stąd takie słownictwo, współpracuje w ramach takiego programu przy realizacji projektu konkretnego. Mogą współpracować przedszkola, szkoły podstawowe, szkoły gimnazjalne, tu nie jest wypisane, szkoły średnie i co najważniejsze, wykorzystujemy nowoczesną technologię, różne narzędzia internetowe, komunikatory, ale jest to też program, gdzie nauczyciele, w tym nauczyciele bibliotekarze, mogą odbywać bardzo różne szkolenia, te nowoczesne. Odbywają się one najczęściej w języku angielskim, ale tak jak na tym forum, tak i atmosfera na kursach online najczęściej jest bardzo przyjemna. Ludzie wzajemnie sobie pomagają, więc nie ma żadnych obaw, że ktoś sobie nie poradzi, jeżeli świetnie nie zna języka angielskiego. Też są w innych językach. Program tak się rozwijał, że w pewnym momencie powstała fajna inicjatywa, aby też skierować tą ofertę do nauczycieli bibliotekarzy. I w naszej edycji polskiej mamy konkurs eTwinning w szkolnej bibliotece. Akurat tutaj na stronie są informacje o eTwinningu w szkolnej bibliotece dwa tysiące jedenaście. Tak jak wspomniałam, ten program jest w zasadzie dla nauczycieli wszystkich przedmiotów. Ja myślę, że też bibliotekarze być może z bibliotek pedagogicznych mogliby się włączyć w takie działania, ale też do logopedów, a nawet do innych pracowników szkoły. Dotyczy to głównie krajów Unii Europejskiej, ale też już poszerza się ten krąg, na przykład dołącza ostatnio Szwajcaria, Macedonia, kraje bałkańskie. Turcja jest bardzo aktywnym takim partnerem. I przedział wiekowy, który dotyczy tego programu, to trzy do dziewiętnastu lat. Dlaczego warto korzystać z tego programu? Przede wszystkim bardzo dużo się nawzajem uczymy, zarówno uczniowie, jak i nauczyciele.
To nas tak naprawdę motywuje do łączenia jakby przyjemności, odkrywamy przyjemność uczenia się. I też uczniowie i nauczyciele stajemy się bardziej kreatywni. Każdy z uczniów może wybierać sobie takie narzędzie, takie działanie, w którym będzie czuł się najlepiej. Oczywiście jest to forma włączenia się w realizację podstawy programowej. Mamy taki jakby obowiązek. Pokazujemy, że biblioteka jest ważna w tym procesie uczenia i uczenia się. Mamy też ku temu możliwości. Biblioteki szkolne też się rozwijają, są dobrze wyposażone w sprzęt, są tak zwanymi multimedialnymi centrami informacji. Więc mamy komputery, mamy internet, mamy potrzebne skanery, aparaty fotograficzne, kamery. Akurat w naszym przypadku brakowało nam kamery internetowej, więc taki projekt też może zmotywować zarządzanie, zarząd szkoły, prawda, dyrektora do tego, by bibliotekę zainwestować i by to miejsce też się rozwijało. Uczymy też przez to bezpiecznego korzystania z internetu i najczęściej też współpracujemy ze sobą. Ja ten projekt realizowałam również z koleżanką, z którą pracuję, też nauczycielem bibliotekarzem. Bardziej skupiałam się ja na działaniach medialnych, ona właśnie na rękodziele, ale też taką pomocą był nauczyciel języka. Radzimy sobie w miarę z językiem angielskim, ale w takich kwestiach już bardziej formalnych, gdzie trzeba było wysłać jakieś pismo, to nauczyciel konkretnego języka jest wsparciem. Jeszcze taką zaletą dodam jest to, że unikamy w tym programie biurokracji. Nie piszemy żadnych wniosków, nie ma rozliczania faktur i tak dalej. Ja stawiam na współpracę, tak jak wspomniałam, że współpracowałam z koleżankami. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli jest wiele głów, to powstaje coraz więcej fajnych pomysłów i dochodzi do interakcji. My bardzo dużo uczyliśmy się od Greków, a oni od nas. Polegało to na tym, że jedna grupa drugą motywowała. Jeżeli oni wykonali jakieś działanie, które było dla nas zaskoczeniem, było dla nas nowością, to my staraliśmy się na nie odpowiedzieć. Jakby kontynuowaliśmy to zadanie, bądź też robiliśmy coś podobnego. Wiadomo, że projekt polega na tym, że musi być zaplanowany, więc w przypadku naszego Bookraftu było to kilka miesięcy, ale też eTwinning ma to do siebie, że jest programem elastycznym. To nie znaczy, że musimy konkretnie zrealizować tylko te wyznaczone zadania. Możemy to rozbudowywać, możemy z czegoś zrezygnować. I w naszym projekcie pojawiło się mnóstwo różnych inicjatyw. Początkowo oczywiście musiałam z, znaleźć grupę chętną do działania. Nie pracujemy, wiadomo, z konkretną klasą, więc byli to tak naprawdę zaprzyjaźnieni uczniowie z biblioteką szkolną.
Z bardzo różnymi umiejętnościami, których często nie pokazują w szkole, nie mają takiej możliwości, żeby o tym mówić na przykład na lekcjach przedmiotowych. W ten sposób uczyliśmy się też nawzajem, wymienialiśmy się doświadczeniami i odnosiliśmy sukcesy. Przy okazji, mimo że wydaje nam się, że Grecję znamy z podręczników, uczymy się najwięcej o historii starożytnych Greków, to troszeczkę inaczej wyglądało to w kontaktach takich interpersonalnych. I jest to też okazja do tego, że, że stajemy się właśnie bardziej otwarci, tolerancyjni. To są takie przykłady, chciałabym zobrazować to, co powiedziałam. Te obrazy pokazują wypracowane materiały przez uczniów. Najczęściej są one właśnie jakby dwustronne. Zachodziła ta interakcja ważna w tym projekcie. Komunikowanie się było bardzo ważnym elementem. Do tej pory uczniowie myśleli, że e-maile, które już są dla nich nudne tak naprawdę, czy gadu-gadu, czy też Facebook, korzystali do, wyłącznie w celach rozrywki. Tutaj połączyli to z nauką, ponieważ zdobywali nową wiedzę. Umawialiśmy się na wspólne czaty, na tak zwane wideokonferencje i tutaj, co ciekawe, po raz pierwszy w szkole został właśnie do nauki i do pracy, w moim przypadku, użyty Skype. Kolejny taki aspekt to partnerstwo. Dlaczego jest to ważne? Partnerstwo polegało, jakby było dwustronne. Nauczyciel, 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 uczeń i zarówno było to partnerstwo w grupach narodowych, jak i międzynarodowych, bo od tego zależało, zależały jakby efekty pracy, to co zamieszczaliśmy na naszym blogu. Przejdę może do tych najważniejszych zagadnień, które Państwa na pewno interesują. Stawiamy w takim projektach na różnorodność. Tematy mogą być bardzo proste, ale też ambitne. W naszym projekcie chcieliśmy zachęcić młodzież już poprzez sam temat. Mieliśmy nadzieję, że jest w miarę oryginalny, nowy, przynajmniej dla naszego środowiska, a to wzbudzi zainteresowanie. Ponieważ mieliśmy w tym projekcie różnych czytelników w różnym wieku i z różnymi umiejętnościami, to liczyliśmy na to, że ta grupa z różnymi zainteresowaniami spowoduje, że powstaną świetne różne pomysły. To nas motywowało do działania i wyzwoliło i wypromowało różne talenty uczniowskie, ale też nauczycieli, bibliotekarzy.
No i na pewno jest to też kwestia językowa, staliśmy się bardziej otwarci, zaczęliśmy już tak na żywo, twarzą w twarz, bo już przestaliśmy być jakby nieznani wirtualnie, nikt nie używał żadnego awatara, tylko y, widzieliśmy się, prawda, twarzą w twarz. Z czasem, to nie nastąpiło od razu, więc tutaj ta otwartość była bardzo ważna i staliśmy się bardziej tolerancyjni. To wszystko, nie robiłam badań, ale mam nadzieję, że doprowadziło do tego, że młodzież przynajmniej zmieniła, zmieniła swoje widzenie tego miejsca, jakim jest biblioteka szkolna, a na pewno też ten wizerunek zmienił się wśród nauczycieli, nawet i rodziców, bo były takie spotkania z, nawet z rodzicami w trakcie projektu. I staliśmy się tak naprawdę medialni. Podobno na gazecie kropka p l, no czytałam, jesteśmy znani jako tańcząca biblioteka. Wśród tych różnorodnych zadań wspominałam, że dotyczyły one bardzo różnych aspektów i tutaj króciutko chciałabym zobrazować, co robiliśmy. Tego jest bardzo dużo. Gdyby Państwo chcieli, to jeżeli kliknie się w internecie, w goglach Bookraft, to bardzo dużo rzeczy na pewno znajdziecie. No i cały materiał zamieszczony jest tak naprawdę na blogu, jest na wolnej licencji, czyli Państwo mogą z tego jak najbardziej korzystać. Robiliśmy bardzo różne książeczki, na przykład metodą origami. W ten sposób młodzież przedstawiała miejsce, w którym mieszka, ten element dziedzictwa kulturowego, ale też samych siebie. Rękodzieło, my byliśmy bardziej manualni i Grecy uczyli nas, jak te nasze wytwory prac pokazać fajnie w internecie, z pomocą jakich narzędzi, najczęściej dostępnych free. Więc różnego rodzaju zakładki, metodą dekupażu, metodą scrapbookingu. Malowane były inicjały, które spowodowały, że powstała książka już pokazana właśnie w internecie z naszymi inicjałami i tam dopisana, dopisywane były ulubione cytaty o książkach. Tworzyliśmy biblioteczne ogrody, maski szekspirowskie. Chyba takim najciekawszym, może nie najciekawszym, ale takim zagadnieniem, które bardzo podobało się młodzieży, było stworzenie kalendarza Reading Beauty. To jest taki element czytania różnych tekstów kultury, bo to nie były tylko książki. A więc uczennice miały za zadanie zrobić sobie sesję fotograficzną, wyszukać ulubionych obrazów czytających kobiet, później wcielić się w tę rolę. Oczywiście później trzeba było jeszcze dopracować to od strony fotograficznej, montażu i wydrukować kalendarz. Pojawiły się też różne top listy. Okazało się, że młodzież podobna jest poprzez czytanie książek nawet, bo nasze bestsellery międzynarodowe znane w Polsce też są znane u Greków na przykład. I coś, co fajnego od nich wyszło, to to, że stworzyli top listę muzyki, którą słucha młodzież w trakcie czytania.
Przy okazji tego zrodził się kolejny pomysł, że zatańczą tańce narodowe. One, takie jakby teledyski tych tańców są też dostępne w internecie. Greczynki odtańczyły w bardzo zabawny sposób. Mam nadzieję, że jak ktoś zobaczy, to się nie obrazi. Mnie bawi do tej pory ten film właśnie Poloneza w bibliotece, natomiast my Zorbę też w bibliotece. Powstawały też dzięki tej nowoczesnej technologii bardzo różne filmy, prezentacje, animacje, audiobooki, na przykład Polski Romeo spotyka grecką Julię. Powstawały też pre- prezentacje, na przykład idealnego czytelnika. Ja jak najbardziej staram się w swojej pracy pokazywać, że warto łączyć tradycję z nowoczesnością, ponieważ przede wszystkim jest to atrakcyjne dla młodzieży. I dzięki temu, jeżeli będziemy łączyć to, co jest tradycją, z nowinkami technicznymi, to będzie ich przy-, przyciągało do takiego miejsca. Jeżeli Państwo są zainteresowani, to zapraszam właśnie na stronę etwinning bookraft blogspot kropka com. Mamy też taką otwartą platformę, ponieważ w ramach programu przy realizacji projektu otrzymuje się taką platformę TwinSpace i wówczas mm, wszystkie te zasoby też są w określonych folderach tam poumieszczane i każdy może sobie z tego korzystać. Ponieważ jest mało czasu, to już nie będę czytała więcej. Myślę, że Państwo są już obeznani z różnymi programami do fotografii, do nagrywania filmów, dźwięku, muzyki, prezentacji i różnych innych zadań. I to, co było pomocne w naszym projekcie, tutaj przedstawiam. Najczęściej są to programy darmowe, których bardzo prosto, prosto można ściągnąć z internetu, można się ich nauczyć metodą po prostu w praktyce, klikając, coś otwierając, zamieszczając, trochę metodą błędów, prób i błędów. I ten element komunikowania się, który jest bardzo ważny. Początkowo e-maile zaczęły nie wystarczać, ponieważ zanim ktoś otworzył i przeczytał, okazało się, że szybciej jest coś napisać na czacie, a później już chcieliśmy się zobaczyć i bardziej szczegółowo ustalić różne zadania, czyli wchodził Skype. Nasze efekty pracy, oto są jeszcze przykłady z wykorzystaniem tych narzędzi. Zrobione właśnie plakaty, maski z wykorzystaniem wizerunków uczniów, muzyka. Może tutaj jeszcze wspomnę, taki jest obrazeczek takiej maskotki. Już kończę. To jest pinia. Pinia została zrobiona z modeliny i różne jej wizerunki stoją na półkach biblioteki. Na przykład tam, gdzie jest aniołek, to wiemy, że w tym dziale gdzieś tam znajduje się jakieś przyjemne książki do czytania, jakieś balsamy dla duszy.
Tam, gdzie jakiś diabełek, to jakieś horrory, więc jest to taka propozycja do wykorzystania. A zainspirował nas pies Telis, który rzeczywiście jest psem zaprzyjaźnionym z biblioteką w Grecji. To jest bezdomny pies, który wyłącznie przychodzi na spotkania czytelnicze młodzieży w tej bibliotece. O sukcesie nie będę się może chwaliła. Tak naprawdę największym naszym osiągnięciem było to, że po raz pierwszy realizowaliśmy taki projekt w bibliotece szkolnej i w naszej szkole, w gimnazjum, i zdobyliśmy Nagrodę Europejską w konkursie eTwinning w kategorii szesnaście dziewiętnaście lat i drugie miejsce w konkursie eTwinning w szkolnej bibliotece w, już w Polsce. To było w czerwcu. Dzięki temu ze środkami jest tak jak i w, u Państwa różnie, ciężko, więc dzięki temu zyskaliśmy nagrodę rzeczową w postaci kamery wideo, która się na pewno przyda w bibliotece, bo teraz już te efekty są widoczne dalej. Ja prowadzę koło medialne i młodzież jest tym zainteresowana, i finansowa, którą też przeznaczymy na rozbudowę biblioteki. Tu są linki o projekcie, gdzie możecie Państwo więcej doczytać, zainteresować się. Mam nadzieję, że nie, nie zanudziłam, że Państwo będą z tego korzystać, czy to będzie Państwa to inspirowało do pracy. Powodzenia, zapraszam do eTwinningu, kto może. Dziękuję. Nie ma już czasu.